Dziękuję bardzo każdej osobie, która wsparła mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Krysi z kanału o książkach, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Mirkowi Burnejko, Jarkowi Makowskiemu, Wiktorii Tolarczyk, Miszkowi Remiszkowi, Jackowi Cisielskiemu, Ernestowi Bednarczykowi, Patrykowi Zalewskiemu, Elaine Elaine, Pani Wące, Marcinowi Pucowi, Tajemniczemu Panu X i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim, trzymajcie się. Dzień dobry, witajcie. Um, dzisiaj o kolejnej serii książkowej. Serii książkowej, którą skończyłem czytać, um, mamy dwudziestą pierwszą, więc siedemnaście godzin temu. Czytałem mniej więcej do czwartej rano i... O kur... No nie będę czarował, to jest absolutnie jedna z najlepszych serii książkowych, jakie czytałem. Jedna z najlepszych serii science fiction, jakie czytałem. W odwrotnej kolejności to powinienem powiedzieć. To jest na pewno moja ulubiona trylogia science fiction. Um, przebiła trylogię ciągu. No jestem absolutnie rozłożony na łopatki. I bardzo przepraszam każdego, kto pisał mi przez te, no nie wiem, dwa lata <laughs> wiadomości, komentarze typu czemu odwlekasz, wróć do tej serii, czytaj dalej. No rację <laughs> mieliście, no mieliście rację, no. Więc dzisiaj o tym. Dzisiaj będzie o trylogii Liu Cixina, która nosi tytuł Wspomnienia o przeszłości Ziemi, natomiast myślę, że wszyscy ją znają jako Problem Trzech Ciał. Zaczynamy. Problem Trzech Ciał, bo tak na tę trylogię będę mówił, wiem, że to nie jest poprawna nazwa, wiem, że to nie jest oficjalna nazwa, ale to jest trochę jak z serią Marcina Mortki o kociołku. Niby seria się nazywa Drużyna do Zadań Specjalnych, ale raczej nikt tak nie mówi. Wszyscy mówią tę serię po prostu jako seria o kociołku. Um, w każdym razie Problem Trzech Ciał to jest chińska trylogia science fiction składająca się z książek Problem Trzech Ciał, Ciemny Las i Koniec Śmierci. I to są książki, które były publikowane w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące dziesiątym, po chińsku oczywiście. Pierwszy tom po angielsku na, na amerykańskim rynku pojawił się dopiero w roku dwa tysiące czternastym, czyli cztery lata po skończeniu tej serii i, i stał się ogromnym hitem. To też był przypadek chyba pierwszy w historii, gdzie książka napisana nie po angielsku wygrała nagrodę Hugo dla najlepszej powieści. Swoją drogą autorem przekładu tego angielskiego jest też pan, który się nazywa Liu i to jest Ken Liu. I to jest pan, którego możecie kojarzyć, bo napisał on serię rozpoczynającą się książką Królowie Dary, którą kiedyś w Polsce wydało wydawnictwo S Q N. Miejmy nadzieję, że w tym roku wyda to, wznowi to wydawnictwo M A G.
O tym warto też powiedzieć również z tego powodu, że to wydanie, które mamy w Polsce, to tłumaczenie, które mamy w Polsce, to nie jest tłumaczenie bezpośrednie z języka chińskiego. To jest tłumaczenie tłumaczenia. Trylogię tę przełożył Andrzej Jankowski i to jest przekład z języka angielskiego. Właśnie, do tego jeszcze potem przejdę. Eee, I generalnie to są takie książki, które były dla mnie potwornie wciągające. To znaczy, ja tom pierwszy, czyli właśnie Problem Trzech Ciał, czytałem, jeżeli się nie mylę, no plus minus dwa lata temu. To była chyba... To była albo... Nie, to musiał, to musiał być dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Chociaż mógł być trzeci. To była albo końcówka dwudziestego drugiego, albo początek dwudziestego trzeciego. I to jest książka, którą ja skończyłem w przeciągu, no w zasadzie dnia. Skończyłem ją w jeden dzień. No i potem zrobiłem sobie długą przerwę, ale wróciłem do tomu drugiego, który również skończyłem bardzo szybko, no i do tomu trzeciego, który zajął mi jakieś cztery dni, z czego ostatnie, no mniej więcej, znaczy ostatnie, <laughs> z czego powiedzmy pięćset stron e, przeczytałem na jedno posiedzenie. I teraz tak, e, trudno jest, bardzo trudno uważam, jest mówić o tej trylogii, bo jeżeli ktoś nie chce żadnych spoilerów, to praktycznie niczego się nie dowie, e, bo to, co jest kluczowe dla tej trylogii, to jest coś, co jest wynikiem pewnych działań z tomu pierwszego. Tak naprawdę, gdybym miał wam tak bardzo mocno, konkretnie powiedzieć, o czym jest ta trylogia, to musiałbym dużą część pierwszej książki zdradzić. I ja to zrobię, ale nie od razu, żeby ktoś no, mógł ewentualnie sobie zastopować. Postaram się to jakoś umiejętnie w ten film wpleść. Warto powiedzieć parę słów przynajmniej o samym autorze. E, to znaczy Liu Cixin, oprócz tego, że jest pisarzem, e, jest facetem, który pracował w elektrowni. Był inżynierem, a dalej jest w sumie. E, I to bardzo czuć. To znaczy, to są bardzo naukowe książki. Porażająco naukowe. Być może jest to najbardziej naukowe science fiction, jakie czytałem w swoim życiu. I ja wiem, że to jest coś, co już odrzuci wiele osób. Trzeba być tego świadomym. To znaczy nauka, fizyka, astronomia to wszystko jest niezwykle istotne w tych książkach. Natomiast przejdźmy sobie do samej fabuły. E, fabuły pierwszego tomu. Spróbuję na początku ją zdradzić w taki sposób, który wam nie powie dużo. Pierwszy tom rozpoczyna się w trakcie rewolucji kulturalnej w Chinach, czyli wiecie, ten wielki ruch społeczny w Chinach rozpoczęty przez Mao Zedonga, który no, chciał pozbyć się swoich przeciwników politycznych. I, I w tym momencie zaczynamy książkę. Zaczynamy sceną, w której widzimy, jak mała dziewczynka, i ja na pewno będę kaleczył bardzo te imiona, bo oczywiście tutaj mamy masę imion chińskich w tej, w tej serii. Stawiam, że ta dziewczynka nazywa się Ye Wenjie? Wenji? <laughs> Nie wiem. Um, będę mówił o niej Ye. Jest ona świadkiem tego, jak Czerwona Gwardia zabija jej ojca, który jest fizykiem. Potem z bohaterką dzieją się pewne rzeczy, natomiast trzon tej historii to są czasy współczesne. Poznajemy nowego bohatera, nazywa się Wang Miao i to jest, <laughs> to jest kolejny fizyk. I tak teraz powiem wam, patrzę na opis fabularny znajdujący się z tyłu pierwszego tomu Ja to mówiłem chyba już, um, um, mówiąc o tej książce ten rok, dwa lata temu. To jest spoiler, <laughs> to co jest na, na tyle okładki. To znaczy, nie wiem, czy powinien to traktować jako spoiler. No bo jeżeli nawet sam wydawca tego nie traktuje jako spoiler, to może ja też nie powinienem. Natomiast jak mówię, zacznę trochę inaczej. Więc sytuacja w teraźniejszości jest taka, że w tych czasach współczesnych zaczynają popełniać samobójstwo, samobójstwa fizycy. Nie do końca wiadomo dlaczego. To jest pierwszy istotny punkt fabularny. Drugi, który nie wiem czemu go nie ma w tym, w tym opisie pierwszego tomu, bo wydaje mi się, że on jest bardzo chwytliwy. Wang Miao zaczyna widzieć, w sensie przed oczami, zaczyna mu się pojawiać, no wiecie, zegar, który odlicza czas. Zaczyna się odliczanie do końca wiadomo do czego. To jest drugi istotny wątek pierwszego tomu. Natomiast trzeci to jest pojawienie się pewnej gry, pewnego rodzaju wirtualnej rzeczywistości, która jest czymś o wiele bardziej skomplikowanym niż się pierwotnie wydaje. I ja wiem, że to jest to, co teraz powiedziałem, jest bardzo ogólne, natomiast mówię, jeszcze staram się nie spoilerować, zrobię to za moment. Za moment powiem, o co w tej, o to, o co w tej serii chodzi. Natomiast w, w ogóle wydaje mi się, że, że ta seria ma pewne problemy ze spoilerami. I jeżeli ktoś ogarnia fizykę, ja, o to, to też warto zaznaczyć, ja jestem totalnym debilem, jeżeli chodzi o fizykę. W sensie jest to dla mnie interesujące, natomiast ja mało wiem i jestem świadomy swojej niewiedzy. Natomiast jeżeli ktoś ogarnia fizykę, to już tytuł pierwszego tomu będzie dla niego, może nie że spoilerem, ale będzie czymś takim, co każe mu może myśleć w pewien sposób, szukać pewnych rzeczy. Bo tytuł pierwszego tomu, ten problem trzech ciał, to, to nie jest coś, co sobie autor wymyślił, to jest faktyczny problem fizyczny. Jeżeli ja go przedstawię źle, to poprawcie mnie, ale jak mówię, nie jestem mistrzem w tym. Więc jeżeli ktoś mnie poprawi, jeżeli ja popełnię błąd, to jak najbardziej jest to wskazane. Z tego co kojarzę, to się nie nazywa problem trzech ciał per se, tylko problem n ciał, gdzie n to jest liczba ciał większa niż dwa. Więc jeżeli mielibyśmy dwa ciała znajdujące się w przestrzeni i które pod względem wielkości albo masy są do siebie mniej więcej zbliżone i te ciała znajdują się w miarę blisko siebie, to ich pola grawitacyjne sprawiłyby, że zaczęłyby się one poruszać wokół pewnego punktu w przestrzeni. I ten ruch jest możliwy do opisania. Natomiast gdy do tego układu dorzucić trzecie ciało, to ten ruch staje się kompletnie nieregularny. Nie da się go opisać w żaden taki totalnie, wiecie, sensowny sposób. Nie rządzą nim żadne prawa. Jest chaotyczny. Więc jeżeli ktoś to wie przed rozpoczęciem książki, a teraz wy to też wiecie, znaczy oczywiście w takiej mojej bardzo <laughs> uproszczonej wersji, no to zacznie pewnie tego szukać i analizować, jaki to może mieć związek z fabułą. No i myślę, że muszę do tego przejść, bo to nie jest taka rzecz, którą mogę pominąć. E, związek z fabułą to ma taki.
Że ta cała trylogia to jest historia. I jak mówię, jeżeli ktoś nie chce żadnych spoilerów, no to niech wyłączy film. Ja tę trylogię polecam. Jest epicka, jest, jeżeli chodzi o skalę, jedną z największych rzeczy, jakie czytałem w ogóle w historii, jedną z największych rzeczy. Spróbujcie chociaż. Natomiast, no jak mówię, muszę powiedzieć, o czym jest ta trylogia mniej więcej. Więc jest to trylogia o pierwszym kontakcie. I tak jak mówię, wydawca jakoś tak specjalnie się nie wstydzi mówić o tym, bo to jest w pewnej formie z tyłu opisu. Natomiast wydaje mi się, że nawet wiedząc to, to z pierwszego tomu można dużo wyciągnąć. W takiej zasadzie, że ten pierwszy tom działa całkiem nieźle jako po prostu taki thriller science fiction. I tak wiedząc to, ciągle dużo zagadek pozostaje do rozwiązania. To jest historia o e, inwazji obcych, do której ma dojść w perspektywie wielu, wielu lat i na którą ludzkość próbuje się przygotować. O tym są te książki, znaczy kolejne. I dla mnie jest absolutnie niesamowite to, że każdy kolejny tom sprawia, że tom poprzedni wydaje się śmiesznie mały, wydaje się śmiesznie kameralny. Bo pierwszy tom, jak mówię, działa naprawdę nieźle jako thriller i, i pamiętam, że kiedy ja skończyłem ten tom pierwszy, to pojawiły się takie komentarze, że dwa pozostałe są słabe, są dużo słabsze. Znaczy nie było ich dużo, ale, ale były, było kilka. I dla mnie to jest niesamowicie ciekawe, bo ja uważam, że pierwszy tom nie ma podjazdu do dwóch kolejnych. Uważam, że y, pierwszy tom przy tomie drugim i trzecim wygląda po prostu jak, jak jakaś taka, no nie wiem, zabawka. Jak piaskownica pośrodku Sahary. Skala tego, co dzieje się w tomie drugim i w tomie trzecim, jest przeabsurdalna. To jest tak ryjące web science fiction. Tutaj dzieją się tak niebywałe rzeczy, że ciężko mi to porównać z jakąkolwiek inną serią science fiction. To, co tu się dzieje, jest absolutnie niebywałe i w drugim tomie to już jest. A trzeci tom to już w ogóle pod tym kątem był dla mnie czymś, czymś szokującym. Jeżeli mówimy o epice science fiction, to to jest jedna z największych epic science fiction, jakie czytałem. Ciężko to porównywać do Duny na przykład, czy do um, Księgi, Księgi Nowego Słońca, bo to są jedne z moich ulubionych serii science fiction, bo to jednak też są inne dzieła, ale no ogrom tego, co tu się dzieje, jest, jest niewiarygodny. I to się wiąże z kilkoma rzeczami, które mogą komuś podpasować, mogą nie podpasować. Przede wszystkim to, że jak już powiedziałem, jest to trylogia bardzo naukowa. To znaczy bardzo mocno opiera się ona na fizyce, astronomii i no, matematyce, co w oczywisty sposób się z tymi dwoma poprzednimi dziedzinami wiąże. Um, natomiast yy, nie uważam, żeby te książki były nie do przebrnięcia dla osób, które się nie znają na, na fizyce czy na astronomii. Ja się nie znam. Znaczy dla mnie zawsze to był taki temat bardzo ciekawy, natomiast no, brakuje mi po prostu wiedzy. Wydaje mi się, że jakaś podstawowa wiedza, jeżeli chodzi o te rzeczy, może pomóc. I zakładam, że jeżeli ktoś zna się dobrze na fizyce, to będzie się po prostu jarał jak dziecko czytając te książki, analizując w ogóle pewne koncepty, pewne pomysły autora. Natomiast jeżeli kogoś w ogóle nie interesuje nauka, to to jednak jest duża część tej historii i duża, dużo rzeczy wynika z tej nauki. I fizyka jest tutaj niezwykle ważna.
I to, co powiedziałem do tej pory, czuć w dużym stopniu w języku. To znaczy, pewnie gdybym nie wiedział, to bym w życiu nie zgadł, że to jest, że to jest seria przełożona na polski nie z języka, w którym została pierwotnie napisana, z chińskiego. Ale pewnie stwierdziłbym coś takiego, że faktycznie trochę czuć po języku, że to jest, że to są książki pisane przez gościa, który jest bardziej ścisłowcem niż humanistą. To nie jest, wiecie, Marquez, to nie jest, no nie wiem, Bruno Schulz, to nie jest Radek Rak czy Patryk Rothfuss. To są dość sucho napisane książki. Myślę, że to w dużym stopniu czuć w dialogach, które są niekiedy takie bardzo, bardzo oficjalne. I być może to jest kwestia, wiecie, trochę kręgu kulturowego, który jest mi obcy, ale w dialogach to czuć. Natomiast muszę powiedzieć, że to czuć przede wszystkim, znaczy przede wszystkim głównie w pierwszym tomie. I albo drugi, trzeci tom są napisane lepiej, albo po prostu się przyzwyczaiłem. To nie jest tak, że język kiedykolwiek mi przeszkadzał. Natomiast są takie momenty, gdzie w tych książkach jest bardzo mało dialogów. Niekiedy macie tutaj akapity opisujące coś, pewne działania albo jakieś zjawiska naukowe. I ten akapit na przykład ma dwie i pół strony. Zero dialogów, po prostu dwu-, trzystronicowy opis. Ja wiem, że jak ktoś, ktoś by to zobaczył na sucho, to mogłoby tego odrzucić. Natomiast, tak jak mówię, czytało mi się to naprawdę dobrze. Przede wszystkim dlatego, wydaje mi się, że to jest poza ogólną skalą, epickością największa zaleta tej serii. To znaczy, jakbym miał pewne wnioski wyciągać, to powiedziałbym, że Liu Cixin po prostu bardzo jara się fizyką. I to cholernie czuć. I to jest zawsze fajne. To jest trochę to uczucie, jak kiedy na studiach idziecie na wykład i okazuje się, że prowadzący jest też gościem, który się niesamowicie jara tym, co mówi. Znaczy nie klepie formułę, tylko faktycznie z pasją opowiada o pewnych rzeczach. Wiecie, pewnie jeżeli byliście na studiach, to w trakcie tych kilku lat zdarzyło wam się natrafić na prowadzących, którzy faktycznie, od których była taka pasja i którzy w jakiś sposób potrafili się tą pasją zarazić. I wydaje mi się, że te książki mają coś takiego. To znaczy Liu Cixin potrafił we mnie wzbudzić ciekawość. W gościu, który, tak jak mówię, na fizyce zna się bardzo słabo. Byłem prawie cały czas, szczególnie w tych dwóch ostatnich tomach, e, zauroczony, piekielnie zainteresowany i niejednokrotnie wręcz taki zahipnotyzowany tym, co się dzieje. To znaczy, czasami macie tak, że czytacie jakąś, nie wiem, serię, książkę i macie takie wrażenie, że coś się nie może stać. Na przykład, no nie wiem, macie książkę fantasy i macie, wymyślam oczywiście teraz, macie jakąś rozmowę z antagonistą i on mówi, yy, no ja teraz zniszczę, zniszczę, zniszczę <laughs> cały kontynent, wysadzę go, miliony ludzi zginą. I wy sobie zdajecie sprawę, że no prawdopodobnie tego nie zrobisz, to się prawdopodobnie nie wydarzy. W tych książkach nie ma rzeczy, która by się nie mogła wydarzyć. Tutaj dzieją się tak dziwne rzeczy, tak niesamowite rzeczy, że były takie fragmenty, że ja te książki czytałem po prostu z otwartą gębą. Ostatnie trzysta stron ostatniego tomu to mnie totalnie rozłożyło. Jak mówię, epickość, wielowątkowość, to jak ciekawie mi się, jak dobrze mi się czytało o różnego rodzaju technologiach, odkryciach, jakichś właśnie fizycznych konceptach. To jest jakiś absurd. Ja, ja nie rozumiem, jak to jest możliwe. Ale ja uważam, że to jest spokojnie taka seria, która może sprawić, że ktoś będzie, wiecie, szukał, że zacznie się interesować fizyką. W stu procentach byłbym to w stanie zrozumieć. Są takie koncepty, że czytacie o nich i po prostu nie potraficie sobie nawet ich wyobrazić, bo są tak epickie. Albo są przerażające. Po części przez sam, samo to, co się dzieje, a po drugie przez to, że właśnie nie do końca potraficie sobie to wyobrazić. I to jest coś niesamowitego. Z taką konstrukcją, czyli z tym, że to są książki o ludzkości, która przygotowuje się do pewnego wydarzenia, wiążą się też inne rzeczy. To znaczy, powiedziałbym, że każdy z tych tomów ma swojego głównego bohatera. To nie jest tak, że jeżeli dany bohater pojawi się w jednym tomie, to on się na pewno nie pojawi w drugim, albo w trzecim, albo w którymkolwiek. Ale powiedziałbym, że każdy ma swojego głównego bohatera. I to też nie jest taka seria, którą ja bym polecał osobom, które przede wszystkim chcą czytać o postaciach. Tutaj postacie nie są ważniejsze od pewnych konceptów, od pewnego ogólnego obrazu tego, co się dzieje. Co nie znaczy, że te postacie są złe. Uważam, że, i to jest naprawdę ciekawe, że w niektórych momentach e, ta seria jest, jeżeli chodzi o prowadzenie bohaterów, naprawdę świetna. E, w drugim tomie bohaterem jest facet, który się nazywa Luo Yi, Luo Ji, i on jest świetnym bohaterem. I jego wątek osobisty wybrzmiał naprawdę dobrze. I to nie jest jedyny bohater, który wybrzmiał bardzo dobrze. Natomiast bohaterowie nigdy nie są najważniejsi. To nie jest do końca seria o tym. To nie jest seria o jednostkach, to jest seria o, o ludzkości. I też ta seria jest w pewnych momentach naprawdę piękna. Tak zupełnie nieironicznie. Są naprawdę piękne sceny, bardzo emocjonalne. Były nawet takie, że mi się łezka zakręciła. Pod koniec trzeciego tomu była taka, był taki motyw z pewną wiadomością zostawioną i ona mi się, i to, to jest coś, co mnie naprawdę wzruszyło. Konstrukcja tej trylogii jest dość specyficzna. Mamy pierwszy tom, mamy drugi którą, tom, który jest kontynuacją tej wielkiej historii z pierwszego i trzeci tom też jest oczywiście kontynuacją tomu drugiego, ale tam no, śledzimy ludzkość przez wiele, wiele lat i poznajemy ją w różnych momentach. Początek to jest w ogóle upadek Konstantynopola. Potem fragmenty, które się dzieją równolegle z tomem drugim, potem kontynuujemy. I ja sobie doskonale zdaję sprawę z tego, że to jest taka trylogia, która zostanie ze mną na długo. Znaczy na zawsze, ale pewne sceny będą w mojej głowie bardzo długo i nie będę potrafił ich wyrzucić. Wydaje mi się, że w tym, żeby się połapać w tej książce, w tych książkach, pomaga również to, że autor, tak mi się wydaje, nie wiem, czy to jest prawda, ale wydaje mi się, że on sobie trochę zdawał sprawę, że jednak duża część czytelników nie będzie miała takiej fizycznej wiedzy jak on, wiedzy na temat fizyki w sensie.
I on często te książki, znaczy one są bardzo często pisane w taki sposób, że po prostu bardzo konkretnie jest ci mówione, co się dzieje. Bardzo konkretnie jest wskazywany cel pewnych działań. Typu, nie wiem, bohater A zaczął pracować nad tym, bo chciał osiągnąć taki efekt. To jest coś, co pomaga. Bo gdyby tutaj były rzucane tylko jakieś naukowe terminy, to nikt by się nie połapał, czy nikt, garstka osób by się połapała. Natomiast uważam, że jasne, pewnie w stu procentach tego nie zrozumiecie, znaczy na pewno, jeżeli nie macie takiej wiedzy. Natomiast myślę, że mimo tego, że to nie są łatwe książki, to są trudne książki, myślę. Nad nimi trzeba przysiąść, raczej trzeba się skupić, to nie są takie książki na podczytywanie. To nie będzie raczej łatwa przeprawa, aczkolwiek myślę, że ona jest no, do przebrnięcia, jest ta seria. Oczywiście teraz też kwestia tego, na ile ta nauka zaprezentowana w tych książkach i jakieś rozważania mają prawo bytu. Nie wiem, nie będę udawał, że wiem. Natomiast dla mnie autor zrobił wystarczająco dużo dobrej roboty, żebym ja był w stanie uwierzyć, że chociaż w ramach tego świata jest to możliwe. Wydaje mi się, że też skala tego wszystkiego robi ogromne wrażenie, dlatego że czytelnik ma w głowie to, gdzie zaczynał. I zaczynał, wiecie, w momencie rewolucji kulturalnej w Chinach, więc w przeszłości. Potem mamy teraźniejszość, czyli realia doskonale nam znane, a potem idziemy w przód i widzimy zmiany społeczeństwa, widzimy to, jak technologicznie się rozwijamy. I wtedy ta skala robi dużo większe wrażenie. To nie jest, wiecie, sytuacja, gdzie, gdzie zostajemy wrzuceni po prostu, nie wiem, pięćset lat do przodu, bez jakiegoś konkretnego kontekstu teraźniejszości i mamy te wszystkie wynalazki i tę całą epickość. Nie. Tutaj idziemy powoli do przodu, dlatego jeżeli dzieje się coś potężnego, a jak mówię, dzieje się takich rzeczy naprawdę mnóstwo, to to robi potworne wrażenie. Absurdalne jest też to, że to jest chyba, no nie wiem czy jedyna, ale pewnie jest taka szansa, że to jest jedyna seria książkowa, gdzie kiedy autor zostawiał ten większy obraz, obraz świata i skupiał się na wątkach postaci, to ja sobie myślałem, dobra, nie obchodzi mi to aż tak bardzo. Wracajmy do tych zmian, wracajmy do konfliktu, do zagrożenia, bo to jest dla mnie absolutnie najbardziej fascynujące. To nie są może, wiecie, najszybsze książki na świecie, ale one są niezmiernie ciekawe i przez to czyta się je bardzo dobrze. Bo w czytelniku jest ta ciekawość, co będzie dalej. I to poczucie, o którym mówiłem wcześniej, że tutaj nic nie jest niemożliwe. Że tutaj się wszystko może zdarzyć. Oczywiście za tym idzie ta, ta seria jest momentami naprawdę przerażająca. Niektóre koncepty, niektóre wydarzenia są, są straszne. <laughs> Tu się dzieją naprawdę straszne rzeczy. Smutne, dramatyczne wręcz. Um, I tak jak mówię, pierwszy tom już mi się bardzo podobał. Uważam, że był świetną książką. A każdy kolejny był lepszy. Drugi, po drugim to ja myślałem, no nie ma szans, że trzeci go przebije. A, ale przebił. Uważam, że to są książki bardzo wciągające. Drugi i trzeci tom są grube. Są, jak sobie nawet popatrzycie na, na, na ich grubość, to one są zauważalnie grubsze, ale czyta się je naprawdę dobrze i to nie jest tak, że, że się męczycie, że myślicie, dobra, ile do końca jeszcze, nic z tych rzeczy. Uważam, że jak na, jak na tę grubość, to te książki się pochłania. Największą przeszkodą pewnie będzie ta nauka, no bo czasami jest tak, że że autor używa pewnego pojęcia naukowego i albo je rozumiecie, albo nie. No ale możecie sobie wygooglać, na przykład, nie wiem, pada, pada określenie prędkość ucieczki. I to nie jest wytłumaczone z tego, co, z tego, co zauważyłem. Może przeoczyłem. Ale prędkość ucieczki to jest, to jest minimalna prędkość, jaką musi ciało posiadać, żeby uciec spod wpływu pola grawitacyjnego danego ciała. No i albo to wiesz, albo wywnioskowujesz pewne rzeczy z kontekstu, albo sobie googlujesz. Ja chyba nie googlowałem niczego, ale kurde, no wiecie, chciałbym powiedzieć coś więcej i mógłbym powiedzieć dużo więcej, mógłbym konkretne sceny przywoływać, które po prostu sprawiły, że miałem gębę na podłodze. Ale to jest jedna z tych serii, gdzie czuję się jak debil, że to odkładałem przez dwa lata. Naprawdę czuję się jak totalny debil, bo literacko to jest jedno z najlepszych doświadczeń w ogóle, jakie miałem. Um, I trzeci tom jest pewnie jedną z najlepszych książek, jakie czytałem w swoim życiu. W sensie, jeżeli też mówimy o emocjach również, no to to jest absolutna czołówka. <laughs> I wiecie, jeden z pierwszych filmów tego roku to była recenzja Dzieci Czasu. Ja tam powiedziałem, że to jest mocny kandydat do, do książki roku, co starzeje się gorzej z każdym dniem, no bo tom drugi tej serii i trzeci już są wyżej. I jeżeli coś przebije trzeci tom tej trylogii, no to to już jest piękny rok w sumie. Nawet jakby pozostałe książki były totalnie średnie. Um, ale jeżeli coś przebije tom trzeci, Koniec śmierci, to, to będę pod wrażeniem. Um, świetne zakończenie. Bardzo mi się podobało. Jest takie bardzo słodko-gorzkie, ale, ale bardzo piękne. I wydaje mi się, że bardzo w tonie tego, co się wydarzyło. Um, są pewne naturalne problemy, które wynikają z tego, kto napisał tę książkę, czyli na przykład to, że macie tutaj bardzo dużo chińskich bohaterów i to się pewnie na początku będzie mieszać. Ich imiona będą się mieszały. Te tomy mają dramatis personae, mają spis bohaterów i ja szczególnie w drugim tomie sobie wracałem na początku, żeby się połapać, ale po pewnym czasie już, już kliknęło i mniej więcej się orientowałem, kto jest kim. Gdybym miał podać wady tej trylogii, to powiedziałbym, że byłem delikatnie mniej zainteresowany przez pierwsze, przez pierwsze sto stron drugiego tomu, to na pewno. I też wydaje mi się, że bardzo dużo Liu Cixin chciał zmieścić w tomie trzecim. To znaczy ja uważam, że tom trzeci powinien być albo jeszcze trochę dłuższy, że są też takie fragmenty i wydaje mi się, że najwięcej było ich właśnie w tomie trzecim, gdzie ja miałem takie wrażenie, że no chciałbym trochę dłużej tutaj zostać, chciałbym trochę więcej poobserwować, się dowiedzieć. A są takie elementy, takie fragmenty, które są dla mnie trochę za krótkie. Nie obraziłbym się, gdyby druga, drugi, drugi tom, gdyby trzeci tom miał tysiąc stron, powiedzmy, na tych osiemset trzydzieści. Więc powin, moim zdaniem to powinna być albo trochę dłuższa książka, albo to powinny być dwie książki. Oczywiście problem jest też taki, że mówiąc o, o tak długich e, książkach, no na pewno będą fragmenty, które się nie spodobają każdemu, które będą niektórych oso- niektóre osoby nudziły. Ja takich, jak już mówiłem, nie miałem praktycznie w ogóle, ale pewnie one się znajdą. I dla mnie to naprawdę było doświadczenie. To była jedna z tych serii, gdzie kiedy skończyłem ostatni tom, to zamknąłem go i przez jakieś piętnaście sekund się po prostu patrzyłem przed siebie. I jakoś tak myślałem. Potem wstałem, znaczy wstałem, poszedłem spać.
Niebywałe to było. Absolutnie niebywałe. Um, jedna z najbardziej epickich, monumentalnych, angażujących, interesujących rzeczy, jakie czytałem w swoim życiu. Z naprawdę niezłymi bohaterami, szczególnie niektórymi. Z piekielnie ciekawą historią, ze skalą tego wszystkiego, która po prostu powala. I pierwszy tom naprawdę przy kolejnych dwóch to wygląda jak jakaś taka zabawa, albo jakieś demo technologiczne. Genialne. Niełatwe, ale genialne. Bardzo polecam. Dla mnie to jest absolutnie jedna z serii życia. No. I w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam was gorąco i do następnego. Cześć.